Płetwami. Jak je przyciśniemy, to leci! Leci! Wow! Hu, hu, hu. Tak jest! <laughs> Ale cudowne. Dobra, on bardzo chce pływać. Siemka kochani, z tej strony Agata i witam Was na kanale Kraina Bajki. Zuru Robo Alive. Właśnie oto takie zabaweczki udało mi się znaleźć. Podobno to są robociki, które pływają w wodzie. O co tak naprawdę z nimi chodzi? Mamy tu wersję podobno dla dziewczynek i podobno dla chłopców. Właśnie tak. No, przyjrzyjmy im się bliżej. Tak jest, oto tak właśnie się nam prezentuje opakowanie. Pływaj, porusza się jak prawdziwy żółw. No ciekawe, czy to prawda. Aktywuje się w wodzie. Realistyczne ruchy płetw. Naprawdę będzie pływać jak prawdziwy żółw, jak myślicie? Może już mieliście kiedyś takie zabaweczki, bawiliście się nimi? Dajcie znać w komentarzach, bo jestem bardzo ciekawa. Pływają, nurkują, eksplorują jak prawdziwe zwierzęta morskie. Wow! Zbierz całą kolekcję. Mamy tutaj takie dwa żółwiki. Ten jest nasz chyba, tak? Tak jest, zgadza się. Możemy też takie... O, ten wygląda jak Nemo, prawda? Ten jak Dory. <laughs> Ale cudowne! Właśnie, wyobrażacie sobie zebrać rzeczywiście całą taką kolekcję i do wanny wsadzić. Wtedy byśmy mogli pływać. Byśmy się czuli, jakbyśmy pływali w prawdziwej rafie <laughs> kolorowej. Z prawdziwymi zwierzętami. No, te są takie mechaniczne, ale to nic, byśmy mogli się czuć, jakby to była prawda. No dobra. Zobaczmy, o co chodzi z tym drugim opakowaniem. Tu mamy syrenkę. Spójrzcie, jaka śliczna. Pływam jak prawdziwa syrenka. <laughs> Jak pływają prawdziwe syrenki? <laughs> Wow, porusza się w czterech kierunkach. W czterech kierunkach. Wow. Również aktywuje się w wodzie. Patrzcie, jaka piękna, jakie ma piękne blond włosy. No, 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 no.
Pływają, obracają się, nurkują jak prawdziwe syrenki. O, tu też mamy w dwóch wariantach syrenkę, taką blond włosą z różowym ogonikiem, która jest nasza. I taką, te włosy są bardziej takie fioletowe, a jej ogonik jest taki niebieski. I też mamy takich dwóch przyjaciół, taką rybcię oraz żółwika w takim pięknym kolorze, taki różowym. O tak, niesamowite. Zobaczymy, czy naprawdę potrafią pływać samodzielnie. Jesteście gotowi, by to sprawdzić? Bo ja tak, uwaga! Ale najpierw, zanim zaczną pływać, trzeba je wyciągnąć z opakowania. O tak, demolka na 102. Aha, patrzcie, to był taki ładny suwak, a ja tutaj rozwalam. No oczywiście, ja to jednak umiem. Brawo Agata, brawo Agata. Ty to jednak jesteś mistrzem w odpakowywaniu. Dobra, nie... O, mamy ulotkę, jest ulotka, ulotki są super. Co to jest? To jest jakaś instrukcja. No dobra, potem to przejrzymy. Cia, cia, cia. Wow, o, już, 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 już prawie mamy syreneczkę. I oto ona. Uwaga, proszę państwa. O nie, trzyma ją coś tu. Łop, łop. No puszczaj. To jakaś gumka jest. Puszczaj. Tak jest. O, co to jeszcze? Jakaś obręcz? Nie chcę tej obręczy. Co to jest? Czy tak powinno być? No nie wiem. Ale spójrzcie, jaka ona piękna. <laughs> O, ma ruchome ręce. I takie włosy piękne, blond. Spójrzcie, one są takie gumowe. Więc jak wsadzimy je do wody, nie będą mokre. Znaczy mokre będą, ale <laughs> można je spokojnie. O, i ogon! On się przez chwilę ruszał. O jeny! Jak to się stało? Wow! Stój, a tu jest taki guziczek, może nacisnęłam przez przypadek? Tak! <laughs> Ale czad! Ale o, co my tu mamy? Usuń naklejkę przed użytkowaniem. Dobra, usuwamy. Usunęłam i co teraz? <laughs> Dobra. Co my tu jeszcze? O, a patrzcie, jakie ona ma tu ładną taką siateczkę, takie korale. O, ale ona jest sama niesamowita. Ten ogonek jest taki delikatny, słodziutki. Dobra, zobaczmy, jak wygląda nasz drugi przyjaciel, pan Żółw. Wyjęłam pana żółwia z opakowania, tak się prezentuje, ma taką brązową, piękną skorupę. Powiem wam, że jego płetwy też są takie gumowe, takie delikatniutkie, że możemy je wyginać na wszystkie strony. Tak jest.
I też ma takie tutaj dwa przyciski, jak to syrenka miała. Bo widzicie, już, już, już chce pływać, już nam macha swoimi płetwami. Jak je przyciśniemy, to leci! Leci! Wow, hu, hu, hu. Tak jest! <laughs> Ale cudowne. Dobra, on bardzo chce pływać. Patrzcie, ja nic nie robię, on leci. <laughs> To rzeczywiście wygląda, jakby leciał. Leć! Widzieliście latające żółwie? Uhuhu! No dobra, wsadzimy je do wody, zobaczymy, czy potrafią tak dobrze pływać, jak potrafią latać. Ta, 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 ta. Tak jest, już się przygotowałam. Przygotowałam miskę z wodą. Patrzcie, woda prawdziwa. Ciap, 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 ciap. I teraz bierzemy naszych przyjaciół. Oto przed Państwem pan żółw, a z drugiej strony ringu piękna różowa syrenka. Obydwoje się nie mogą doczekać, aż już wlezą do tej wody, zaczną pływać. Ja też się nie mogę doczekać. Chciałabym, że to będzie takie spektakularne. Dobra, uwaga. Leć. Pływaj. Wow! On pływa! Dobra. Pani syrenka. Płyń! Wow! <laughs> Chyba trochę mamy za małą miskę. <laughs> Położymy ją na plecy, bo jej ręce przeszkadzają. Wow! Więc rzeczywiście jest to trochę mała ta miska. Ale pływają, pływają, pływają. Płyń! O tak, o tak. Płyńcie, płyńcie, płyńcie. Płyńcie! Tak jest! No ta miska taka jest, no trochę płytka i wąska, ale dowód jest, że pływają. Na pewno w wannie będą się bawiły zdecydowanie lepiej. Ciach, ciach, płyń. <laughs> Bo tej syrence głowa wychodzi i wtedy majtnę ogonem o dno miski. Ale pływają! Tak jest! <laughs> Ale super! A jak tu przyciśniemy na te guziczki, to coś robi więcej? Żółwiu? Ej, ten żółw chyba woli jednak mimo wszystko latać niż pływać. O, teraz go wsadzimy. O, <laughs> jak słodko! Ej, naprawdę, jak prawdziwy żółwik tak macha tymi płetwami. Tak jest! Płyń, panie żółwiu! Ale on woli latać, to jest latający żółw. No, teraz w wodzie. Płyń! Pani syrenko, pani syrenko. No patrzcie, jak zasuwa tym ogonem, a w wodzie co? A w wodzie hamuje. O nie, też.
Halo? Płyń. No nie chcę. Jestem ciekawa, co z tą obręczą, czy ona powinna tutaj być. Może powinna. No ale powiem wam, że ciężko idzie to pływanie. To znaczy, no jakbyśmy mieli większą powierzchnię, jakbyśmy mieli wielką wannę, to myślę, że by się tutaj bawili o wiele lepiej. Trochę się im tutaj ciasno jest w tej misce. Ale super. <laughs> Naprawdę, myślę, że to są naprawdę super kompanii do kąpieli. Zdecydowanie. Bo takim się chyba nie chce, jak jest taka mała powierzchnia. I taka niska ta miska. <laughs> No dobra, niech sobie tam latają. O tak. Już mi się chyba znudziło to pływanie. Jeszcze jak poklikamy, jeszcze z nadzieją, że będą bardziej... O, patrzcie, jak zasuwa tym ogon. No, zdecydowanie musimy mieć coś większego tutaj, żeby się z nimi bawić. No ale powiem wam, że zabawa naprawdę super. Można z nimi się naprawdę w świetne rzeczy pobawić. Można przeżyć z nimi niesamowite przygody. <laughs> O, patrzcie. Oni się zaprzyjaźnili. <laughs> Dobra. No to co? Chyba pożegnamy was, bo oni chcą trochę prywatności, bo chyba wstydzą się przy was tak <laughs> pływać. No to co, pani Syrenko i panie Żółwiu? Czy żegnacie na dzisiaj dzieci, zapraszacie ich do następnego odcinka, następnego filmiku? Kiwają głową, że tak. No to co? Pa, pa! Cześć!